Cześć kochani, mamy środę. O, zobaczcie. Była HAGAL, a dzisiaj na środę wypadła sama Dagaz, więc no skoro już tak bardzo chciało nam się tutaj zaprezentować, czyli ewidentnie po tych zmianach wchodzimy w lepsze, czyli te zmiany, które przyszły wczoraj z runą HAGAL, a było ciekawie, to przynoszą nam tutaj jakby odnowienie sytuacji. Mówią, czyli dobrze, że tak zrobiłeś, dobrze, że to się stało, bo teraz może przyjść do ciebie już tylko lepsze, tak? I trochę tak to właśnie wygląda, więc skupcie się też na tym, spróbujcie się na to otworzyć, na to dobre, na to lepsze, na to pozytywne. Ale wiecie co? Dagaz jest trochę dla mnie też jak yin i yang, tak? Nie ma tego, co ciemne, bez tego, co jasne. Każdy ma swój cień i tylko wtedy, kiedy jesteśmy z nim zjednoczeni, stanowimy pełnię samych siebie, tak? Bo jednak jest on integralną częścią nas samych. Więc może to jest czas, żeby przyjrzeć się naszej dualnej naturze. Może jest to czas przyjrzeć się temu, kim jesteśmy tak naprawdę i zaakceptować to, że nie zawsze jesteśmy najlepsi, że nie zawsze jesteśmy po prostu wspaniali, że mamy też tą część siebie, która może nie jest taka rewelacyjna jak ta druga, która tak się wydaje, natomiast jest nasza i to ona też sprawia, że jesteśmy sami sobą. Także ja Wam życzę dzisiaj cudowności, wspaniałości i blasku runy Dagaz. Niech rozświetla Wasze twarze, niech rozświetla Wasze życie, ale też zwróćcie uwagę, że przy takim rozświetleniu powstaje cień, który też należy ukochać. I tego Wam na dzisiaj życzę. Trzymajcie się. Pa!